Siema, tu Singing-Bark, to jest PrzedStreamek, czyli krótki film wrzucony godzinę przed live'em. O co chodzi w tym filmie? Ten film jest po to, żeby y, się chwilę spotkać jeszcze przed streamem, powiedzieć, co y, będzie i dać wam moment na przygotowanie się. O klimacie live'a. Dzisiejszy live będzie spokojny, muzyczny i na luzie, bez pośpiechu, bez spiny. Po prostu wspólny czas, muzyka i rozmowa o piosenkach. Pojawią się też znane piosenki Singing-Bark, ale też coś, czego jeszcze nie było na live. Część rzeczy zostawiam jako niespodziankę. Prośba do widzów. Jeśli możesz, wpadnij na live od początku, zostaw coś na czacie, nawet zwykłe siema, to robi klimat. Spra- przypomnienie. Sprawdź, czy masz ustalone powiadomienia i czy subskrypcja jest włączona, bo za godzinę widzimy się na live. Dzięki, że jesteś. Ten film to tylko przystanek. Prawdziwe spotkanie za chwilę. Do zobaczenia na live. Singing-Bark.